Same quizy, super, fajnie. Quizy, super.
Tak, ale jakie? Same.
Same, są same quizy.
<laughs> Same. Bardzo trudne.
Najgłupsze. Szukamy najgłupszych quizów, jakie znajdziemy.
I są też dla bystrzaków. To już jest za trudne.
Nie, to nie, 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 nasza szkoła, nie, nie, nie.
To nie, to nie. Nie, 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 nie.
Robimy we dwójkę, ale to liczymy jako pół osoby.
Albo i mniej jeszcze też, bo to nie, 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 nie.
Co już wiesz, to wyższ, wyższa matma.
No, tak, tak, tak.
Na pewno wyższa od ciebie.
Ja to się nie trzeba starać akurat.
<laughs> To, to, to też w sumie prawda. Co mamy pierwsze?
Nie wiem, otwieram <laughs> różne. Patrz, tu jest o kolorze zielonym.
Jak bystry jest twój wzrok?
Mhm.
Wo.
Mam okulary. Nie jest zbyt bystry.
Mój jest zapłakany, bo boli mnie głowa.
Mnie też. To idealnie.
Zgadujemy teraz, jaki jest kolor żółty. Który odcień jest inny? No, no to.
Ten, ale dobrze widzimy. Ale easy, patrz, Jezus Maria.
Brawo, jesteś debilem.
<laughs> Wzrok sokoła. Tak jest.
Wzrok sokoła. Pozdrawiamy Wojtka rapera.
Sokół wjeżdża, weź coś na znieczulenie.
Lecimy z flagami.
O, dobra.
No to cały pasek schowaj w razie od góry.
A właśnie nie wiem, jak się to robi.
Prawym na pasek sam kliknij.
Tak? Ale czad.
Kładek.
Lubię mieć pasek. Paski są fajne.
Bez paska ci spodnie spadają.
Jak myślisz?
Namibia.
Ja, ja myślę, że Jemen.
Namibia. Dobra, dawaj Jemen. To jest łatwe, bo to jest
Słabo. <laughs> Jeden słabo. <laughs> Nie jest źle, jest słabo.
słabo. Wyspa Man. To jest Wyspa Man. Ewidentnie to jest Wyspa Man.
A gdzie ona jest?
Na wybrzeżu obok wyspy Woman.
Trinidad i Tobago. <laughs>
Ej, dawaj to, no dawaj. To jest, yy, poczekaj, bo taki orzeł, on sobie siedzi.
Mhm.
To jest Wyspa Świętej Heleny, Wyspa Wniebowstąpienia i Try...
To jest amerykańskie Samoa.
Nie, to będzie samo B.
<laughs> Bermudy. Samoa.
Ber... No to, no to może być Bermudy, samo B.
Tak? Dobra.
No.
Ej, ej, daj!
Kur...
Dobrze bym miała! Nie no, Hiszpania, Hiszpania, to wiem, to wiem, wiem.
Hiszpania. Jo, jo, tak, tak. Wyspa Świętej Heleny, Wyspa Wniebowstąpienia. To jest Wyspa Świętej Heleny.
Ale to musi być coś z e, Brytanią związane. Nie wiem, czy to chodzi o tą flagę, to nie wiem. Mm.
Nie wiem, wyspa z Francji to jest jakaś. Seszele.
<laughs>
No kto by się spodziewał?
Brakuje tylko tego dźwięku takiego z Familiady. Y.
To był bardziej Roblox, a nie. U!
Pu.
Czajcie? Czajcie taki odcinek z Familiady, gdzie zamiast tych X-ów jest dźwięk z Robloxa. U!
Jakie komendy najczęściej słyszą żołnierze?
Strzelaj.
To nie ma tak.
Y. Wyspa Bożego Narodzenia.
No jest, australijskie terytorium zewnętrzne.
Gdzie to jest?
Obok Australii.
Ale piesek, widzisz?
Nawet w trójwymiarze, bo biegnie, bo tył jest mniejszy.
Patrz, patrz, patrz.
O, o. Dobrze, dobry, dobry, dobry.
Ui.
Nie, Monako na pewno nie.
Surinam.
Surinam, ja strzelam Surinam. I to jest Kore...
A, Korea.
Aha.
Korea Północna.
A to tam, gdzie McDonalda mają, faktycznie.
No. O, a to?
Nie, lecimy dalej.
Taka Białoruś dziwna.
Dawaj, lecimy. No, a jest taka odpowiedź? Nie ma takiej odpowiedzi.
Dziwna Białoruś?
Dziwna Białoruś, zgaduj to, no.
O, to to, nie?
Tak.
Aj, Madagaskar. No szkoda.
Serio taki był Madagaskar? Ty, może faktycznie. O, uuu.
Co to?
Wygląda jak wyspa kokosowa. Jest taka odpowiedź? Jest taka odpowiedź. Ja będę dał wyspę kokosową. A to jest jednak Makao.
Nie jest. Makao. <laughs>
Ciekawe, czy grają też tam w Makao na przykład, nie?
O, ciekawe.
Tak samo jak my byśmy siedzieli, ej, gramy w Polskę, gramy w Polskę. I co?
<laughs> Eee.
Wojna! A, przepraszam.
Stany Zjednoczone to są. To są Stany Zjednoczone.
W U S A? To jest sto procent i to jest jedna gwiazdka, bo to jest jeden stan.
<laughs> Tak.
Stan upojenia na przykład.
Ten pierwszy.
Ten pie- najpierwszy stan.
O, może być.
Nie no, to będzie ta.
Najpierwsiejszy.
Antigua i Barbaduła Duda.
Dobra. Nie, Liberia.
Albo Liberia.
<laughs> Bo to Liberty City było też to.
To ta...
Ale fajna korona.
Dobra, co jest?
Real Madryt. Albo Tyskie. <laughs>
Real Madryt. Co?
Też mieli jakąś koronę chyba. No a nie, królewscy są.
Koron... Koronę to mają Kielce.
Widzisz, mają koronę. I co? I co teraz? I co?
To co to za korona jest?
No korona królewska.
Weź, kurewska chyba. No też.
Zmieniamy quiz, zmieniamy quiz. Ten nam nie idzie najlepiej. dziesięć do szesnastu jest. To nie będzie comeback już.
Ty, no to jeszcze cztery, dawaj, cztery.
W C S-ku już by był przegrany mecz, więc wychodzimy.
Lata dziewięćdziesiąte to jest coś, co my jeszcze możemy...
No. Mogło mnie wtedy jeszcze nie być. Ta, trzy latka mamy max.
Nie no, no trzy latka, tak?
Zależy, który, który ten.
Nasi widzowie bardzo chętnie się dowiedzą, co było wtedy. O, tutaj sobie nasz idol, idol, nasz idol.
Kto nie... <laughs> No.
Z ręką na niesercu, oczywiście. On się często wa- On się gdzieś tam po Sejmie wałęsał zawsze.
Sa- samej dole, samej dole. <laughs>
Kto nie pełnił funkcji prezydenta, no to <laughs> Jaruzelski. No, teoretycznie nie wiem, jak to by nazwać. Ja bym dał tego Jaruzelskiego. Bo kto? Jaruzelski ogłaszał stan...
Lech Kaczyński.
A bo to tylko lata dziewięćdziesiąte, a nie że ogólnie. Okay.
A.
W której piosenki zaczyna się serial Dzień za dniem? Life Goes On. O, bla...
Obladi, oblada. <laughs>
Obladi, oblada. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, ja nawet nie wiem, czy to, nie wiem, czy to oglądałem.
Ja też nie. Ja nie oglądałam.
Anyways, ja wiem, ja bym strzelał to anyway, ale możliwe, że to będzie najgłupsza odpowiedź ze wszystkich, więc...
To jednak <laughs> obladi, oblada.
O, czy prawdą jest, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku inflacja w Polsce osiągnęła tysiąc trzysta sześćdziesiąt?
O kur...
Ja bym dał tak, bo też mi się coś obiło o uszy.
I pewnie jest nie. A jednak tak.
I o, tak, nie, no ja wiedziałem od początku, że to jest tak, no.
Dobrze, no, no.
Jak miał na imię pierwszy sklonowany zwierz? Doli! Doli!
To było nawet.
Doliczka, Doli się w głowie pie...
W zdjęciu przedstawione są.
To są pudełka na y, sznurki. Tam się sznurki trzyma, tak.
Tak, no.
Na nitki, igły.
I tu się na nakręca, nakręca się je.
Czy prawdą jest, że autorem hitu Malorka? Majorka.
Jorka! Jest zespół Loft.
Ja bym dał, że L O F T.
Tutaj jest napisane. Czy to podpucha?
Ale oni wyglądają, jakby to był stary Black Eyed Peas. Czy widzisz ty to?
<laughs> Czemu tak uważasz? Czemu, czemu?
Bo są cz...
A!
<laughs> O.
Damy tak? Damy się bejtować na to, że tu jest tak napisane?
Mhm, mhm.
To nawet nie oni pewnie są. Oni nie wyglądają, jakby Majorkę śpiewali.
Oni są starym memem tej blondynki takiej na kanapie, co siedzi.
<laughs> A to totalnie nie ten zespół.
<laughs>
A nie, jednak ten. Nie wyglądają. Jest teledysk? Jorka!
Wow! It's Majorka!
Kto poruszał się tym autem? Kierowca.
Mi to się ten samochód z tego Midtown Madness mi się kojarzy. Ale to była gra. I lokalnie grałam z kuzynką.
Ej.
To były czasy.
Ej, nie pokazuj, bo to jest leak G T A sześć, niech ludzie nie widzą.
<laughs> Ajajaj, szybko wyłączam.
Zostaw, wyłącz, wyłącz.
Ja kojarzę, ale nie wiem skąd.
Mi z powrotem do przeszłości, ale tam był inny samochód, ale tam też był inny samochód, który mi przypomina ten.
Ja bym dała drużynę A, ale nie mam pojęcia, kim oni są. O!
Nie wiesz, kim jest drużyna A? Ty nie googluj go teraz.
Nie, nic mi nie świta.
No Jezus, to minęło cię w nic totalnie. Piąty.
Potrzebna mi drużyna A. Chyba mówi prawdę. Szuka drużyny A.
<laughs> Dobra, tyle mi wystarczy. O.
Jak nazywały się te zabawki?
Trole?
Trole, tak, trole.
Trole, nie? Nie miałam nigdy takiego.
Ale włosy podobne masz, tylko że w dół i inne, ale bardzo podobne.
<laughs> To faktycznie giga podobieństwo jest, no.
Ej, oni kłamią, to nie jest Andrzej Gołota. Prawdą jest, że w dziewięćdziesiątym dziewiątym ogłoszono rozszyfrowanie dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzkiego genomu? Nie.
Prawdą jest, że Benny Hill, księżna Diana i matka Teresa z Kalkuty...
To nie jest Benny Hill.
<laughs> Nie, czekaj, czekaj. <laughs> Zmarli tego samego roku w odstępie niespełna tygodnia.
Tak.
<laughs> Dobra. Nie. <laughs> Czy prawdą jest, że w latach dziewięćdziesiątych Polska przystąpiła do NATO?
Więc na to pytanie poznacie odpowiedź.
Po reklamie! I teraz damy tu reklamę i jakby się odpaliła, to by było śmiesznie.
Tak, ale czy widoczna na fotografii, foto, fotowoltaice aktorka grała Michaelę Q. Ta postać była no aktorką, bo aktorka grała Michelle Quinn.
Nie ma takiej odpowiedzi.
Ale mi się też to prawniczka była.
A ja myślę, że dziedziczka, patrz jak ona się nosi. Ej, mamy dziewięć na piętnaście.
Tylko?
<laughs> No, no jak dobrze znasz miejski slang.
Mamy jeszcze jedno, jedno max. Miejski slang? O nie!
Mordo.
Co oznacza słowo bailando? No, wakacje.
A, nie czasem imprezę.
<laughs> Nudny w, w ki-, film w kinie.
No debil.
Ej, ale to jest bailando. <laughs>
<laughs> Jak to mówisz takim głosem, to nawet pasuje.
Jest.
Nie no, impreza, impreza.
Ja dla, dla... Impreza.
Bailando, bailando.
Bailando! Wakacje są tu.
O, widzisz?
Albo nie. Które skróty oznaczają to samo? A F K B T W. No, by the way, to jest... Yy, swoją drogą jestem daleko od kierownicy. Od klawiatury.
Kierownicy.
Czaisz? Kierowca na drodze, który jest A F K, daleko od klawi-, tak, kierownicy.
<laughs>
O co biega, o co kaman? No to we...
A może wytychy to coś innego? Dobra, niech ci będzie.
A O C B...
No i co?
Jedno O C B. To było bez sensu, przecież dwie prawidłowe odpowiedzi tam były.
<laughs> Całe te quizy są bez sensu.
Co oznacza, że ktoś jest prawilny? Jest zabawny. <laughs> Ale z ciebie prawilniak. <laughs> Nie masz dresiorów, ale z ciebie prawilniak. Przedstawicieli jakiego zawodu nazwiemy bagietami? <laughs> Chyba nauczycieli.
Francuskich, francuskiego <laughs> nauczycieli.
Cicho, cicho, bagieta idzie. Ej, Mati, mogę pracę domową? Dobra, tylko pozmienię, żeby się bagieta nie zorientowała. S.
Wskaż część garderoby nazwaną kołczanem.
Kołczan prawilności.
No tak.
O, you ololo.
You only live once. Czyli idź być głupim gdzie indziej.
Ujesz tego.
<laughs>
Dokładnie. Idź być indziej, gdzie głupim.
Tak.
Ej, ale to jest dobre powiedzenie. Idź być indziej. Albo idź być indzie.
Tak, to...
Idź być indzie. Idź być indzie. Do przemyślenia.
Bo gdzieś indziej, więc... Dobra, <laughs> dobra, dobra.
Wersja robocza, wersja robocza. Kim jest kseroboj?
O nie, ale jakiś przystojniak chyba.
Uuuu. No, no.
Agresywnym pracownikiem punktu ksero. Ej, ale pierwszy raz to słyszę, tak szczerze.
Oh. Kseroboy to jest osoba, która robi, kopiuje czyjś styl, jest kserobojem, czyli na przykład robi taki sam kawałek.
Upodabnia się do innych. No tak brzmi, ale i tak nie słyszałam wcześniej.
Kopiuje. To jest taki typowy oldschoolowy, rapowy.
O, okej. Dla prawilniaków.
Mhm.
Które z poniższych słów nie oznacza pieniędzy?
To jest dość.
Martwe ziomki?
W moim portfelu martwy ziomek. Ej, martwy ziomek. Bo to są królowie martwi. Martwy król.
A, faktoza.
Aha.
Dobra, dobra. Stula. <laughs> Prawie stuleja.
Sorry.
<laughs>
<clears throat> Masz pożyczyć stulejkę? Dzięki. Po B S R.
Dobra.
Dobra.
Nie, to stula.
Stula, okej.
Stul japę lepiej.
Okay.
<laughs> A co to stula w sumie w takim razie? Stuleja. <laughs> Żeby faktycznie?
Stworzyliśmy. No dobra.
Ale masz stulę, to jak jest zaawansowana stuleja, to wtedy stula jest już.
Ej, to teraz firma Vistula ma kompletnie inne znaczenie. Już nigdy nie założę Vistuli. Babcia Kwas to ty, szczerze powiedziawszy.
Ja nie wiem, ja nie wiem.
Babcia Kwas mi się...
Woźna? Nauczycielka chemii?
Czy jak już to z chemią.
Babcia klozetowa?
Ale babcia Kwas. Babcia Kwas mi się wylał. Idę posprzątać. Woźna.
Dobra, ja bym dała to, ale dobra.
Ale daj woźną.
No to co? Aha. Ale kto tak mówi w ogóle?
Nie wiem, babcia Kwas?
To brzmi, jakbyś coś od babci chciał po prostu.
Boomerzy.
Kogo określa się mianem papaja? Papież.
No tak będzie. Kogo określamy mianem swedzi? Swag.
Atrakcyjną fizycznie kobietę po czterdziestce.
Ej, a... Ej, ale twoja mamcia jest swag.
<laughs>
Nie, nie, chciałeś powiedzieć milf. Nie, ona jest swag. Tak.
Tak.
No, z tych odpowiedzi tak. Przeliczanie osiem na jedenaście. Jednej odpowiedzi zabrakło. Jednej odpowiedzi zabrakło.
Do czego? A, okej. <laughs>